Kiedyś pojęcie narodu nie istniało. Człowiek był identyfikowany przez swoją przynależność państwową, bo był poddanym jakiegoś króla czy cesarza, lub przez przynależność wyznaniową, czyli jakiej religii był wyznawcą. I to też powodowało pewne rozwiązania prawne, które uniemożliwiały małżeństwa między wyznaniami, no bo ślubów cywilnych nie było, można było wziąć tylko ślub religijny, a jeżeli małżonkowie byli z różnych religii, no to któreś musiało ze swojej religii zrezygnować. Ustawodawstwo jeszcze rosyjskie, a później ustawodawstwo polskie w okresie międzywojennym, nie zezwalały na przejście osoby wyznania niechrześcijańskiego, znaczy wyznania chrześcijańskiego na religię niechrześcijańską, jeżeli ta osoba się w tej religii wcześniej nie urodziła, czyli można było się wychrzcić i wrócić, ale nie można było, będąc katolikiem, czy grekokatolikiem, czy prawosławnym, przejść na karaimizm i poślubić karaimskiego partnera, czy karaimski obiekt uczuć. W związku z czym chęć zawarcia małżeństwa spoza gminy, czy spoza własnego kręgu wyznaniowego, powodowała konieczność zmiany religii. No, a zmiana religii wiązała się z tym, że zostało się też wykluczonym przez wspólnotę, ponieważ to był rodzaj renegata, który odchodził od swojego wyznania. Z drugiej strony też wchodził w inne środowisko, gdzie z kolei też przyznawanie się do tych dawnego pochodzenia też nie było zbyt dobrze widziane. I w związku z tym wszelkie kontakty z reguły były ograniczane. Żeby nie powiedzieć, taka osoba podlegała pewnego rodzaju ekskomunice. Co akurat w praktyce nie zawsze było przestrzegane, ponieważ jednak zawsze było wiadomo, co się dzieje z tymi, którzy odeszli, gdzieś oni tam żyli, jakieś kontakty rodzinne, wynikające po prostu z czystych kwestii emocjonalnych, jakoś tam były utrzymywane. Także po II wojnie światowej, kiedy pojawiły się śluby cywilne, no jakby ta przeszkoda jakby znikła. Czyli można było zawrzeć związek małżeński z niekaraimem, pozostać przy swoim wyznaniu i pozostać członkiem społeczności i utrzymywać z nią kontakty, a jednocześnie mieć własną rodzinę, no i później też dzieci jakby, obecnie zwłaszcza, no jakby to jest pewne takie zjawisko, że też osoby pochodzące właśnie z małżeństw mieszanych uczestniczą w życiu społecznym.